Siemaneczko, z tej strony Tadek, witam was w grze Medieval Dynasty. Właśnie wpadła aktualizacja, która troszkę dodaje do gry nam nowych rzeczy, z takich e, ciekawszych rzeczy, które mm, w tym momencie e, nas by interesowały, poza oczywiście tym, że są e, dodatkowe języki dla innych krajów, co się ceni oczywiście, bo to wiadomo, e, nie każdy musi znać angielski. To jest na przykład e, zmiana przy produkcji niektórych rzeczy. Powiedzmy na przykład, jeżeli chcielibyśmy teraz stworzyć e, sobie tą wannę, czyli po prostu no e, tą dużą powiedzmy miskę, że tak powiem, zapomniałem jak to się nazywa, nieważne, potrzebujemy deski i deski możemy teraz produkować e, w naszym magazynie na drewno, czyli e, w tym budynku. Magazyn na drewno jeden i dwa, tu możemy to produkować. E, Jeszcze tutaj nie piszę w opisie danego budynku jednego i drugiego, że możemy tu deski produkować, więc to będziecie teraz wiedzieć. Czyli tutaj widzicie, nawet jeszcze nie jest przetłumaczone. Podchodzimy do tego stołu stolarza, że tak powiem, i możemy produkować sobie deski. Zobaczmy, ile potrzebuję na jedną deskę. pięć sekund to dosyć sporo. Tak więc dobra, przerwijmy to. Kolejną rzeczą jest teraz możliwość robienia solonych ryb i mięsa. Ten budynek został dodany, nie jestem pewien, z tego co pisało to tam w chacie rybaka, ale też dodany został w chacie tutaj myśliwego. I mamy beczkę, możemy sobie zasolić rybę albo możemy zasolić mięso. Hmm, i tutaj mamy zjedz, upiecz na ognisku lub użyj jako surowca do gotowania. Zachowuje świeżość dłużej niż mięso lub mięso pieczone, ale o dwa dnia bardziej niż mięso suszone. Można wytworzyć w beczkach. No to i to samo powiedzmy przy opisie z ryby. Z takich... O, co poszli do roboty? No nie wierzę. Wyszli na... Co poszli? No gdzieś poszli, <laughs> nie? Nieważne, może coś złapią. Z kolejną rzeczą, która została dodana, to jest to, że mamy znowu zwiększony limit tutaj w magazynach jedzenia i e, magazynie powiedzmy surowców. Jak widzicie, jest już tysiąc. Jeżeli dobrze pamiętam, na pierwszym poziomie wcześniej mieliśmy chyba czterysta na jeden magazyn. Więc teraz mamy znowu zwiększone do pięciuset. Chyba to samo będzie tutaj w naszym magazynie żywności. Zobaczmy.
Tu mamy dwieście. Czy tutaj było... Teraz wiecie co, że wam nie powiem, musiałbym gdzieś to sprawdzić, ile to było wcześniej. No ale teraz mamy dwieście, więc jak piszą, że zwiększyli, no to ja im wierzę. Mm, tak więc myślę, że nie będzie problemu. Takie jeszcze dodatkowo podstawowe rzeczy, e, typu optymalizacja wczytywania się mapy. Mm, jakoś niespecjalnie zauważyłem, żeby mi się e, gra e, z, jakoś zmieniła. Co tutaj mamy? Wiele takich błędów, poprawienie. No i tutaj z takich rzeczy mamy na przykład zredukowanie zasięgu włóczni o trzydzieści procent. Zasięg kuszy został zwiększony o półtora raza, jak i również zostało zwiększone jej obrażenia z pięćdziesięciu pięciu do siedemdziesięciu. Jakoś nie, niespecjalnie to zauważyłem, ale też łuk został zwiększony do trzydziestu pięciu. Ten ostatni łuk, zapomniałem, jak on tam był, ten taki powiedzmy na trzecim poziomie, ja sobie zobaczę, jak on się tutaj nazywa u nas. Mm, tak, to będzie tutaj rzemieślnik, e, czy tutaj mamy łuk na kuźni? No, zaraz zobaczymy, bo ja na sto procent nie jestem pewien, gdzie było, gdzie był łuk, produkcja łuków. Hmm. Chata, o, tutaj będzie. No chyba, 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 be... nie. Ajajaj, dobra, tu, nie, nie, kupiony, kupiony, tu mamy kupione. To... No tu jest kusza, dobra. A gdzie jest łuk? No przecież chyba nie w magazynie na drewno. No tu mamy budynki. No, wiecie co, że się zakrę... O, ruch, łuk refleksyjny, o, o niego mi chodziło. Ma zmniejszone obrażenia do czterdziestu pięciu, a długi łuk ma zwiększony do pięćdziesięciu pięciu, bo wcześniej, z tego co mm, czytam na Steamie w aktualizacji, obydwa miały po czterdzieści pięć. Nawet nie wiedziałem, zdawało mi się, że ten refleksyjny jest e, najmocniejszy. E, obrażenia włóczni drewnianej zostały zmniejszone do piętnastu, e, kamiennej do trzydziestu, a metalowej zmniejszone do pięćdziesięciu. Przy czym zwiększone zostały kolejno drewnianej do czterech użyć, kamiennej do ośmiu użyć i metalowej do szesnastu użyć. I tutaj życie niedźwiedzi i nie, nie, nie jestem w stanie nie wam powiedzieć Wisent. Obstawiałbym, że to może chodzi o dzika? Wisent. Hmm. Zaraz wiecie co? Ja sprawdzę <laughs> w tłumaczu, co to jest ten Wisent. I wam powiem Wisent. Dobra, zobaczmy. O, przepraszam, żubra. To jest żubr. Po naszemu. Życie niedźwiedzia i żubra zostało zwiększone dwukrotnie. Niewiele to zmienia, bo i tak łatwo było ich załatwić. No i z takich e, wiele podstawowych jakichś tutaj Mm, błędów poprawione. No i jeszcze tutaj widzę, że podwojono ilość produkcji surowców z, ze zwierząt. Mm-hmm. Tutaj coś jeszcze ciekawego może być. A teraz niektóre moduły budynków potrzebują te deski do budowy. Kiedy ja się właśnie zabierałem za ulepszanie budynków. No, tak to jest na razie tyle z tych takich e, ciekawszych chyba rzeczy. Mm, tak, i tam jakieś questy poprawili. E, tutaj dom łowcy produkuje inne grzyby w zależności od pory roku. No, e, tutaj dziękuję Spinkusiowi, który mi wytłumaczył, e, jak się robi tak naprawdę te ulepszenia do budynków. Kurczę, nie chciałbym niszczyć, bo zaraz nie będą mieć gdzie mieszkać, no ale dobra, zrobimy. Tak o, niszczymy powiedzmy teraz ścianę, bo ja mam takie zrobione i pod E, dopiero jak mi Spinkuś zwrócił na to uwagę, za co mu jeszcze raz dziękuję, e, zauważyłem, że można właśnie robić inne ściany, plecioną, drewnianą, czy chociażby kamienną, gdzie wiadomo, kamienna jest najlepsza i ją można jeszcze dodatkowo właśnie ulepszyć, bo to jest ulepszona już kamienna ściana, a tutaj mamy kamienną ścianę zwykłą i mi się wydaje, że ona najlepiej izoluje, przynajmniej mam taką nadzieję, a z łukiem też mi się wydawało, że tamten jest najlepszy, a wcale teraz to już w ogóle nie jest, jest nawet gorszy. No, ale i tutaj takie deski widzimy, jakie na domek można dać. Przy czym te z lewej bardziej klimatyczne mi się wydają, ale najlepsze są te na środku. Przynajmniej e, tak wynika z e, powiedzmy kolejności budowy. Te takie są powiedzmy mm, drewniany dach, a tu mamy dach z drewnianych dachówek. No ale mówię, ten drewniany dach jest taki, e, tak patrząc na niego, taki bardziej klimatyczny i bardziej mi tak pasuje do tego budynku. I właśnie nie wiem, co budować, czy ten z lewej dach na te budynki, czy jednak ten. Przy czym oczywiście e, kiczu potrzebuję, żeby ulepszać ten, ten. Dobra, ja im zrobię tutaj um, tą ścianę, którą im zniszczyłem. E, jeszcze jedna sprawa. Nie wiem, czy to właśnie od tego zależy, czy to po prostu mi się wydaje. Oho, nie mam nawet kamienia, bo używałem. Ale e, wydobywanie surowców, w tym przypadku na glinie to zauważyłem, e, metalową, łop, żelazną, przepraszam, żelazną łopatą e, daje mi więcej surowców, gdzie wcześniej miałem powiedzmy po cztery do sześciu mi się czasami trafiało, a czasami nawet jeden, to tak teraz jak tą łopatą e, żelazną to robię, e, to zdarzało mi się, że nawet jedenaście mi z jednego złoża wypadało aż e, tego właśnie Gliny. W sumie zaraz, wiecie co, skoczymy, bo tam nie byłem wybierać tej gliny. Mm, ile mam tych kamieni? Dobra. E, skoczymy zaraz, tam jest złoże gliny, którego nie ruszałem. Jak zdążę jeszcze w tą porę roku. Najwyżej nas przeteleportuje do bazy. Nie ma, nie ma, że tak powiem, co płakać. No wyciągnij ten młotek. Dobra, zróbmy tą ścianę. O i elegancka ściana. Przy czym mówię wam, ciężko strasznie jest nabijać to budowanie budynków. No powiem wam, że już ja się trochę nabudowałem, a dopiero mam cztery i pół tysiąca, ale ciekawi mnie też z drugiej strony, co będzie, jeżeli będziemy mieli następcę i ja zginę. Co on dostanie jakąś chociaż część puli, powiedzmy, tych umiejętności? A, jeszcze jedna ważna rzecz. Podobno w zarządzaniu mamy jakiś e, suwak, którym możemy regulować e, intensywność pracy. Dobra, zobaczmy, gdzie ja miałbym go znaleźć. Magazyn na jedzenie, tu nie, magazyn na drewno. No i dobra, zobaczmy. Podatek, drwal, umiejętność pięć, spoko. Tylko że ja tutaj nie widzę. A, o, zobaczcie, co jest fajnego. Widzę status, że tam mają czterdzieści cztery kilo. Hmm. Powinno, ja wiem, że powinien być zbudowany w lesie. Ale nie widzę żadnego suwaka. Gdzieś tam powin-, mówili, że twórcy, że będzie suwak yy, siły roboczej, coś takiego. Czekajcie, wiecie co, ja to przeczytam jeszcze raz. Yy, gdzie to miałoby być? Tak, yy, work power slider for each profession in buildings. Czyli tak jakby powinniśmy mieć suwak, yy, jak bardzo powiedzmy powinni nasi ludzie pracować przy każdym budynku nowym. Zobaczmy. Nie no, ja tutaj nic takiego szczerze powiedziawszy. A, czekajcie. A, tutaj mamy. Elegancko, zobaczcie. Co oni mają nam produkować? Ej, no to jest super. Podoba mi się. Zatrzymane. Dlaczego? Tu koszt produkcji. Mm, no i dobra, ja bym coś dał tutaj. Aha, tu mamy jagody. Przy czym tu brak pracowników. To jest zatrzymane. E, łowca na szóstym poziomie. Zbieracz. Dobra, wiecie co? Fajnie by było, jakbym wiedział... Aha, dobra, tu, tu jest robota dla łowców. Ej, wróć, dla zbieraczy, bo widzę tutaj obrazek, teraz zauważyłem. A to jest dla mm, właśnie tego. Postęp. Mhm, dobra, i to widzę nawet, ile możemy wykorzystać. Dobra, to weźmy pióra trochę przynieść, spoko by było. No i niech jednak zbiera tej skóry. Czyli wcześniej to musiało być jakoś yy, losowo, yy, wiecie, przydzielane. No i zobaczmy tutaj produkcja, postęp, ile na godzinę. Ej, no super, to mi się podoba. Wszystko elegancko, wchodzimy sobie, widzimy, ile czego produkują. No dobra, zobaczmy, czy pod drewnem ja już będę takie dane widział. Yy, wróćmy.
Do drewna. Chata wydobywcza, drewno. Dobra, zobaczmy. Drwal. No tutaj jeden i dwa, no to dobra. Umiejętności, ładnie zaznaczone na zielono. Kłoda, a jeszcze nie widzimy, bo chyba oni jeszcze to produkują. Yy, więc nie widzę jeszcze. Może jak wyprodukują kilka sztuk, to ja wtedy zobaczę, jaka jest moc przerobowa, że dobra, mniej więcej tyle produkujemy na godzinę. Ale najbardziej mnie denerwuje to, że czemu oni nie przynoszą z tej... Mm, nie przynoszą stamtąd tego drewna. No niby jest ten magazynier. Jeszcze raz sprawdzę, czy jest jakiś magazynier. Tak, tylko że czemu wy nic nie robicie? Mm, tak jakby im robotę wcięło. Hmm. Czy zmniejszono liczbę pracowników w jakimś budynku? Magazyn na jedzenie ma pracownika? Okej. Okay. Wróć. Magazyn na zasoby ma pracownika. No super. Hmm. Teraz tak muszę zobaczyć. Dobra, stodoła. Czy zmniejszono liczbę pracowników? Nie. Mamy trzech pracowników pola? Tak jest. No dobra, to może ja nie dałem jej do roboty. Dobra, to idź robić na pole. Ty masz dwa. No dobra, miejsce pracy. Stodoła, pracownik pola będziesz też. Jak to wygląda u Ciebie z tym poziomem? Teraz ja sobie kliknę zaraz pole. Zobaczmy. Stodoła, zobaczmy. O, i tutaj mamy pokazane. Aha, co oni robią? National no. Rolnik. Czyli o, wiem przynajmniej kto to produkuje. Super. E, pracownik pola, pola, pola. Tak jakby w ogóle umiejętności do tego nie było trzeba. Tu nie widzę żadnej e, zakreślonej, że powiedzmy, no do tego są potrzebni tacy pracownicy. Mm, dobra, tego nie widzimy. Przy chlewie. O, przy chlewie widzę, że tutaj mamy osobę odpowiedzialną za to i ona ma trzeci poziom. E, produkuje gnój. Super. Czyli świnie produkują tylko gnój. No chyba, że ją byśmy ubili. Domek myśliwego, no to już sprawdzaliśmy i tutaj warsztat. W warsztacie fajnie, bo można teraz ustawić, co ma produkować, więc e, super. To mi się podoba. Co z tym magazynierem? Magazynier, czy on coś ma... E, czy skilla do tego trzeba mieć jakiegoś? Żeby mi się tu teraz na zielono to zapaliło? No nieważne. Mm, no i tyle. To, czekajcie, jeszcze tutaj ją do jakiejś roboty się da. Przypisz miejsce pracy. Eee, co jest do roboty? Gdzie jest wolne miejsce? Chata wydobywcza. A, one mi uciekły z tego. Eee, z bycia górnikiem. To, kurczę, wracaj. Dawajcie mi kogoś z pola. Zaraz go tam wyślemy do bycia górnikiem. Mm, tu pracownik... Nie, nie, nie. To ty wracaj tam, gdzie pracowałaś. To czemu mi uciekłaś stamtąd? Górnik, dobra. Eee, no i wróćmy. Tutaj zobaczmy sobie tę chata wydobywcza. No, trzeci poziom, glina. Nie, kamienia w ogóle zero, nul.
A, jest jakieś coś, żeby to przyspieszyć? Czy muszę tak wyklikać to? Oj, chyba trzeba wyklikać. Dobra, tutaj glina w chacie wydobywczej, najważniejsza. E, tu to samo. Nie produkuj mi żadnego kamienia. Chyba że się okazuje, że powiedzmy oni już tam wybrali wszystko, znaczy wróć, że mają zapchany cały magazyn tą gliną, czy coś takiego. Nie, cztery kilo tam jest. Tutaj dwadzieścia jeden, no to tu jest trochę więcej w tym. tym. E, dobra, zobaczmy, gdzie jest ten, ten. Tyn, tyn. Aha, ona forsuje rzekę, widzę. Dzielnie. E, chyba jest właśnie w tym. <laughs> Spoko. Elo. Najkrótsza droga przez jezioro, mo-, przez w sumie rzekę, moja krew. Dobra, i podbiegniemy. E, ja mam ile miejsca? Mam trzydzieści, powiedzmy pięć kilo, dwadzieścia pięć kilo mogę wziąć. No nie wiem, czy wolniej mu schodzi to? Ta stamina? Niby pisali, że wolniej. Ale o ile? To nie jest napisane. Jest zredukowana tylko konsumpcja staminy w trakcie biegu. I w trybie inspektora, który teraz używam, i też mi się wydaje, że to dosyć szybko schodzi. Dobra, to idź sobie zupę. Mamy dodatkowy kilogram chyba, żeby wziąć. Dobra. Mam nadzieję, że zdąży tam jeszcze do, dobiec przed rozpoczęciem sezonu lato. A lato, nie wiem, tysiąc dwieście trzydzieści. Hmm, dobra, zobaczmy. Mapa, wróćmy. A, dobra, bardziej tutaj. O, dobra, już widzę. Ale chyba nie będzie co zbierać, bo, bo, bo. Ja tu przecież ostatnio wybierałem, więc może być tak, że to, no, że się jeszcze nie odnowiło. No i właśnie tak jest. Nie odnowiło się jeszcze. Chociaż może ja coś tu zostawiłem ostatnio, jak byłem, nie wybrałem wszystkiego. A widzicie, chciałem pokazać i nie wyszło. Ale dziś tu jestem pewien, że wszystkiego ostatnio nie wziąłem. O, bo się mi nie mieściło. No chyba, że mój ziomek to wyzbierał jakimś... Nie, dobra, są tu jakieś. No i zobaczmy, ile ja dostanę z tego złoża. siedem, dobra. Tak dosyć sporo. jedenaście, o. I mi się wydaje, że po prostu to żelazna łopata jest lepsza. E, tam jak widzieliście u mnie w głównej bazie... Hmm, myślałem, że tu coś jest. W głównej bazie kawałek palisady zrobiłem, ale ciągnie ona ze mnie surowce, ta palisada. Za palisadą połowy lasu już nie ma. Znaczy połowy, no tego kawałka całego, co tam był.
Bo była mi potrzebna, bo no, bo zbierałem po pro-, wyzbierałem po prostu, o, tu jeszcze mamy. Wyzbierałem po prostu dosłownie całe drzewo, co było potrzebne. Na jeden kawałek, jeżeli dobrze pamiętam, sześć kłód potrzeba. Ale szkoda, że nie ma wyższej tej palisady, takiej jak te wioski mają. Taka byłaby jak najbardziej spoko. O, no i to chyba już się kończy to złoże tej gliny. Dobra, to ja jeszcze zajrzę tutaj u nich, do tego ich niby magazynu całego, co oni tam mają. Ehm, I sprawdzę, czy oni faktycznie tam trzymają jakąś glinę, czy ja tutaj czegoś po prostu nie zostawiam. Nie no, osiem jest. Kurde, to niedobrze, że tak ten zostawiają. To czyżby magazynier był dodatkowy potrzebny do szybszego mm, przenoszenia tego? No nie wiem. Ten odcinek taki głównie chodziło mi o tą aktualizację. W następnym odcinku będziemy się widzieć i ja się będę wybierał właśnie do kopalni. Tej tam na górze, albo tej tutaj, nieważne. Bo potrzebuję sporo kamienia właśnie na te domki, więc kamienia jak nie zbierałem specjalnie, więc przy okazji pójdę tam, przebuduję ten magazyn, co tam jest, na lepszy, nowszy. Przy okazji zrobię eksperyment, czy jeżeli przekroczy mi liczbę tak jakby surowców, które są w magazynie na moment obecny, czy po prostu te surowce mi znikną, czy po prostu on jednak będzie z racji tego, że jedna z, ten magazyn na materiał jeszcze jeden cały czas będzie stał i po prostu one se tam tą przekroczą ten limit na chwilę, ja odbuduję i będzie, wiecie, połączenie, magiczna skrzynka, jak powiedzmy w Minecrafcie. No nic, tak więc ja wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się cieszycie z nowego update'a, bo ja tak. I widzimy się w następnym odcinku. Siemaneczko!